Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się złożeniem skrzyni biegów z Audi A jeden o oznaczeniu L H Y. Powodem rozebrania skrzyni biegów była jej głośna praca spowodowana po prostu nadmiernym zużyciem łożysk. I w tym momencie mamy wszystko, wszystko naszykowane do złożenia. Wszystkie łożyska oraz uszczelnienia mamy wymienione na nowe. Koszt kompletu łożysk na mechanizm różnicowy oraz na wałki z kołami zębatymi i uszczelniaczami to około siedemset pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy choinkę z kołami zębatymi, w którym wprasowanie tego głównego łożyska jest dość skomplikowane, dlatego za chwilę pokażę, w jaki sposób to robię. Jest to oryginalne łożysko S K F, takie jak po prostu idzie na pierwszy montaż. Podczas wprasowywania dwa wałki musimy ustawić w taki sposób, aby koła poszczególnych wałków nie napierały na siebie i miały zachowany odpowiedni dystans. A tutaj mamy koło zębate wraz z mechanizmem załączania piątego biegu i wymieniliśmy w nim łożysko igiełkowe. A tutaj mamy mechanizm różnicowy wraz z dwoma łożyskami stożkowymi, które również wymieniamy na nowe. Jedno łożysko jest większe, spowodowane tym po prostu, że z jednej strony mamy większe obciążenia, które na niego działają, a tutaj mamy w obudowie łożyska podtrzymujące choinki kół zębatych. I tutaj bieżnia, którą wymieniliśmy też na nową. A z tej strony mamy uszczelnienia wałka, który wychodzi ze skrzyni biegów, a tutaj z mechanizmu różnicowego napęd na półoś. A tutaj mamy jeszcze jedno łożysko sprzęgłowe, które również wymieniamy na nowe. Często po prostu one potrafią szumieć, dlatego jest to koszt około siedemdziesiąt złotych, także no, obowiązkowo trzeba to wymienić. W pierwszej kolejności będziemy montować koło zębate od załączania biegu wstecznego do choinek i za chwilkę pokażę, w jaki prawidłowy sposób on jest zamontowany. Tak to wygląda w przybliżeniu. Ten tryb posiada takie nacięcia, które po prostu ułatwiają nam łatwiejsze wejście na swoje miejsce, gdy po prostu on ma połączyć dwa wałki, żeby bieg wsteczny zaczął działać. A tak wygląda, gdy jest już zamontowany. I teraz możemy zamontować wodziki na choinki od załączania biegu od jedynki do czwórki. Tak to wygląda po zmontowaniu. Trzeba tylko zwrócić uwagę na to, aby przesuwki były w swoim miejscu i tutaj jest to tyle. I teraz, gdy mamy tak już taki komplet, to możemy montować go tą częścią łożyska tutaj w korpus skrzyni. Gdy mamy już zamontowany ten zespół w korpusie, wtedy możemy montować cztery sworzonki, które stabilizują nam po prostu te wodziki od załączania biegów, aby po prostu były w, w odpowiedniej pozycji, aby zapobiec temu, żeby nam po prostu coś się nie rozjechało i po prostu coś nam nie wypadło ze swojego miejsca.
Najważniejszą część skrzyni mamy już złożoną i z tej strony mamy mocowane główne łożysko wałków i dokręcamy je na pięć śrub. Główne łożysko mamy już dokręcone, także teraz zajmujemy się montażem kół zębatych do biegu piątego, łącznie z tym całym mechanizmem. I tutaj mamy już łożysko igiełkowe założone. I teraz montujemy zębatkę, trafiamy na łożysko i na wypusty w zębach. I teraz zostaje nam po prostu zabezpieczyć te zębatki. A teraz dokręcamy część wodzika od załączania piątego biegu. Jest on mocowany na śrubkę trzynastkę. Kolejną rzeczą jest montaż przesuwki od załączania piątego biegu. Montujemy go za pomocą takiego sworznia blokującego, a także wsuwamy go w miejsce, gdzie przesuwka będzie wykonywać ruch góra-dół. I teraz jeżeli chodzi o tą część skrzyni biegów, mamy wszystko złożone na gotowo, także teraz możemy zamontować dekiel osłaniający.
A teraz dokręcamy dekielek, który osłania wodzik od zmiany biegów. Nie ma on ważniejszego zadania, po prostu może też posłużyć jako taki otwór rewizyjny, żeby coś można było zobaczyć do tej skrzyni, lub jeżeli nie mamy dostępu dobrego do korka spustowego oleju, to odkręcając ten dekielek możemy spuścić olej ze skrzyni, ponieważ jest on w najniższym punkcie skrzyni. Teraz zajmujemy się montażem mechanizmu różnicowego. Bieżnie smarujemy olejem, aby po prostu łożysko miało smarowanie, a tutaj montujemy go w taki sposób. Możemy od razu sprawdzić, jak obracają nam się koła zębate. I tutaj obraca się to bez żadnych zastrzeżeń. Tą część skrzyni biegów mamy złożoną na gotowo i tutaj smarujemy korpus masą uszczelniającą, ponieważ fabrycznie nie mamy zastosowanej uszczelki. Łożyska, które mamy w tym miejscu, warto jest przed montażem przesmarować olejem, a także bieżnie. I tutaj wałek w tym miejscu, gdzie pracuje uszczelnienie, i tutaj, gdzie wchodzą łożyska i mechanizm różnicowy. Górny korpus mamy już założony, także teraz zabierzemy się za jego dokręcanie. Korpus mamy już dokręcony dookoła, także teraz możemy zająć się montażem tulejki prowadzącej do łożyska sprzęgłowego. Przeniesienie napędu z mechanizmu różnicowego dokręcamy w tym miejscu, jest on mocowany ampulem w rozmiarze sześć. Wszystkie najważniejsze części tej skrzyni biegów już założyliśmy i teraz zostaną nam po prostu takie mniejsze części do założenia na aucie, abyśmy mieli łatwiejszy montaż. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał lub bądź masz jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, a także do subskrybowania kanału.